Cześć, Chmiel z tej strony. No, słuchajcie, jest teraz nocka. Generalnie bawię się troszeczkę z muzyką. Ostatnio y, zamieniłem się z kolegą na sprzęty, na karty dźwiękowe. Swoją muzyczną kartę wewnętrzną podarowałem jemu, a on mi podarował zewnętrzny interfejs do nagrywania gitary. Cena mniej więcej równoważna. Ja mam dużo zabawy, on ma dużo zabawy. W związku z tym, słuchajcie, otwierają się nowe możliwości. Przed chwilą stwierdziłem, że olewam jednak YouTube, jeżeli chodzi o molestowanie mnie o to, że gwałcę czyjeś prawa autorskie, wykonując covery, czy tam jakieś tego typu pierdoły. Uważam, że nie molestuję, że, że nie łamię praw autorskich. Ale nieważne, dobra, olać te pierdoły, słuchajcie. Chciałem trochę wam o muzyce powiedzieć, bo tutaj dość często padają pytania dotyczące tego, czego słucham, co lubię i tak dalej. No więc tak, przede wszystkim słucham wszystkiego, co jest dobre. Absolutnie wszystkiego. Słuchajcie, w mojej, że tak powiem, dyskografii można znaleźć po prostu wszystko, od sasa do lasa. Słucham jazzu na przykład, od początku z takich dziwnych rzeczy, których podejrzewam wiele osób nie słucha. Słucham jazzu. Z jazzu najbardziej lubię Theloniousa Monka, wspaniałego pianistę. Uwielbiam Coltrane'a, saksofonista. Za Milesem Davisem nie przepadam, ale czasami zależy też od klimatu. Wcześniejsze jego rzeczy mi się bardziej podobają. Generalnie, tak jak mówię, John Coltrane i Thelonious Monk to są dwie osoby, które dla mnie rządzą w jazzie. E, oprócz tego lubię, słuchajcie, posłuchać sobie e, normalnego, klasycznego rocka, takiego z, od, od kiedy tylko można. Wbrew pozorom e, Beatlesi nie, nie bardzo mi pasują, tam być może parę kawałków. Najczęściej Beatlesów utwory mi się podobają w wykonaniu innych artystów. E, przykładowo, no, na przykład jak kawałek wykonywany w While My Guitar Gently Weeps podoba mi się bardziej w wykonaniu na przykład zespołu Toto, czy ich, po prostu ich gitarzysty Lukathera. Uwielbiam słuchać, słuchajcie, mm, muzykę poważną, to może jest źle powiedziane, bo ona za bardzo poważna to nie jest, ale muzykę klasyczną, może w ten sposób. Bardzo sobie cenię Vivaldiego, Bacha. Niektóre rzeczy podobają mi się Chopina, te takie bardziej klasyczne. Zależy też od nastroju oczywiście. Z muzyki, słuchajcie, rockowej mam parę klimatów, które lubię. Bardzo mi się podobało dawniej Guns N' Roses, ale to tak przez krótki okres czasu, początek lat dziewięćdziesiątych. Potem się to wszystko zesrało. Uwielbiam Franka Zappę za jego muzykę i za jego teksty przede wszystkim i podejście do życia. Mimo że nie żyje, cały czas mam wrażenie, Frank Zappa nie żyje, mam cały czas wrażenie, że ma klawe podejście do życia. Słuchajcie, no jest po prostu ja słucham wszystkiego. Wszystkiego, co jest dobre. Zadziwię was być może, że na przykład uwielbiam Prince'a. Według mnie jest super multiinstrumentalistą, strasznie uzdolnionym człowiekiem. Uwielbiam słuchać to, co robi. Z polskich wykonawców cenię sobie Myslovitz, sistars, bardzo mi się podobało, bardzo. Jak sistars, no to z zagranicznych wykonawców, na przykład jamiroquai. To jest coś, co mi się bardzo podoba. To jest coś, czego słucham bardzo często. Bas, tamta linia basu, jak chodzi, kurna, to wszystko, to jest podstawa. Generalnie mam coś takiego, jak usłyszę pierwszy raz piosenkę, to od razu potrafię mniej więcej stwierdzić, czy to jest... Generalnie wydaje mi się, że mam jakieś ku temu predyspozycję, jakiś słuch, bo kiedy stwierdzę, że ta piosenka jest dobra, to słuchajcie, ona potem zostaje przebojem. Na przykład tak było, jak usłyszałem pierwszy raz Nirvany, e, Smells e, Like Teen Spirits. E, powiem wam, że to pierwszy raz w życiu usłyszałem, kiedy ten kawałek miał premierę na M T V. I powiedziałem, kurno, ale to jest czad, to będzie przebój. Potem super, hiper przebój. Kiedy nikt nie kojarzył Lady Gagi, której osobiście nie znoszę, ale usłyszałem kawałek, stwierdziłem, kurna, fajny beat, mówię, to to będzie, będzie konkret. Kurna, została mega gwiazdą, słuchajcie. Także coś w tym jest. No ale teraz wracajmy do esencji. Przede wszystkim najważniejszym gatunkiem muzycznym, który słucham, jest jednak metal we wszystkich odmianach. Zacząłem słuchać od Iron Maiden, kiedy byłem chory kiedyś, jako łepek tam nastoletni, no a miałem może ze trzynaście lat. Kolega mi kiedyś pożyczył kasetę Ironów. Kaseta to była, dawniej się słuchało muzyki, słuchajcie, na takich małych kasetach, dla tych, którzy nie wiedzą. <laughs> No jeszcze dawniej na szpulach, taki magnetofon też kiedyś miałem w domu. Słuchajcie, pożyczył mi kasetę, taką podwójny album, zdaje się Life After Death to się nazywało, Ironów, no i po prostu urwało mi to dupę. To po prostu mnie rozwaliło na maksa. Zacząłem tego słuchać w kółko praktycznie. Potem stwierdziłem, że czegoś mi tutaj brakuje, że jest trochę za lekkie. Bo zauważyłem, że najbardziej mi się podobają te ciężkie momenty. No to kolega mi pożyczył Metallicę. Metallica mnie przeraziła, bo była dla mnie strasznie ciężka. To pamiętam, że on mi wtedy pożyczył yy, płytę And Justice for All. I powiem wam, że na początku słuchałem tylko niektóre początki ich utworów. Tam, gdzie zaczyna się na przykład wstępem na gitarze klasycznej coś, albo jakiś taki delikatny klimat. Po prostu reszta była dla mnie za ciężka. <laughs> Ale jakoś potem jak się wdrożyłem, a wdrożyłem się dlatego, że kiedyś od kolegi dostałem na imieniny płytę Slayera Rage in Blood, e, re, przepraszam, Reign in Blood e, i singiel, i wtedy stwierdziłem, że no po prostu to jest to. No i się zaczęło. Metallica, Slayer, Sepultura, mm, coraz cięższe potem rzeczy, Death, e, Morbid Angel, to jest po prostu konkret dla mnie, Deicide, to jest, to jest czad. E, no i poszło. Potem Metallica się troszeczkę zesrała swoim czarnym albumem. Po czarnym albumie zaczęła robić już same shity zupełnie. Na czarnym albumie to praktycznie tylko Sad But True, Enter Sandman i zdaje się Whenever I May Roam. To mi się te kawałki podobają. A reszta to już dla mnie zdaje się, że tam już nic ciekawego nie ma. A potem to Metallica to shit. E, mimo że oczywiście bardzo ich lubię, cenię ich jako muzyków i lubię ich słuchać. Ale słuchajcie, megadeth. Megadeth to jest po prostu dla mnie full wypas. Nawet dzisiaj z synem oglądaliśmy e, koncert Sonisphere, tam nagrywany w Bułgarii. I powiem wam, że obejrzeliśmy całość. <clears throat> I powiem wam, że nie ma porównania jednak. Megadeth jest zespołem po tysiąckroć lepszym koncertowo, technicznie od Metalliki. To nie było porównania. No. Metallica do tego na koncercie taka młócka zaczyna się robić ostatnimi czasy. Oni coraz szybciej grają, bo chyba chcą szybciej kończyć każdy koncert. A Megadeth to jest jednak mistrzostwo świata. Z koncertów, słuchajcie, byłem chyba ze trzy czy cztery razy na Slayerze ogólnie. Też uważam, że Slayer to jest chyba najlepsza kapela koncertowa na świecie. Byłem na Metallice, na A C D C, na Megadeth właśnie, na Testamencie, na Sepulturze, na Vaderze byłem wielokrotnie, na Deicide. Te wszystkie zespoły, które wymieniłem wcześniej, metalowe, to praktycznie na wszystkich koncertach byłem i to po parę razy. I jeżdżę cały czas w zeszłym roku.
W tym roku idę na Slayera. Jak Slayer przyjedzie, ma przyjechać, przyjechać w tym roku znowu do Polski. Słuchajcie, no generalnie muzyka rządzi. No. Muzyka stanowi u mnie w życiu bardzo ważną rzecz. Słucham praktycznie na okrągło. W zeszłym roku postanowiłem, że wrócę sobie troszeczkę do klimatów muzycznych. Wrócę, bo kiedyś zdarzyło mi się, grałem przez jakiś czas w czasie mojej szkoły średniej w takim zespole death metalowym Necrofagan. Ale to raczej była taka garażowa amatorszczyzna, tam żeśmy nic poważnego nie nagrali. Ale była fajna zabawa, dużo browaru i w ogóle dziewczyny piszczące i tak dalej. No a w zeszłym roku wpadłem na taki pomysł, znaczy po prostu nagle zachorowałem na, na to, bo nie wiem, zdaje się po jakimś koncercie, że jednak kurna trzeba wrócić do tematu. Stąd e, gitara, stąd klawisze, e, tutaj, które, które ogarniam. No to nawet są włączone, bo przed chwilą nagrywałem e, sobie, bawiłem się po prostu, lubię też muzykę elektroniczną, także no, trochę tam sobie jakieś rzeczy świrowałem. Słuchajcie, uwielbiam za to internet, za YouTube'a przede wszystkim, za mimo tych wszystkich ostatnich kurna rzeczy, które mnie wkurzają, to bardzo lubię YouTube'a za to, że można tu znaleźć naprawdę super utalentowanych ludzi, i ich podziwiać i ślinić się na widok i na słuch, jak oni grają po prostu. No, są mistrzowie świata. A i zapomniałbym jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy, słuchajcie. No, oczywiście mowa tutaj o, o rapie, o hip-hopie. Większość oziomali teraz to generalnie no, w czasach, kiedy pan Chmielu zaczął słuchać rapu, to jeszcze w większości was na świecie nie było. Ja pierwszy raz usłyszałem jakieś takie, już nie mówię M T V, tylko już tak na żywca, takie raperskie rzeczy yy, usłyszałem w szkole średniej. Był taki u nas kolega w szkole, ksywa Elvis, który zdaje się przez część swojego życia mieszkał yy, chyba w Stanach albo gdzieś tak. No i stamtąd przywoził kupę kaset, yy, tych takich właśnie, yy, kupę kaset, słuchajcie, z hip-hopem, z rapem. I od niego, pamiętam, pożyczyłem De La Soul, Public Enemy, Run D M C, no tego typu klimaty. No po prostu fight the power. No kurde, o to chodzi. E, potem pamiętam, że kiedyś Kazik Staszewski e, nagrał coś, co miało być takim ala rapem. Ale ta płyta mu generalnie nie wyszła za bardzo. I pamiętam, Kazik stwierdził w jakimś wywiadzie, że jednak po polsku nie da się zrobić e, muzyki hip-hopowej.
No a jak się okazuje, srogo się mylił. Srogo się mylił, bo chyba rok po tym, jak on wydał tą płytę, czy jakoś tak, w moje ręce wpadła, pamiętam wtedy kaseta z polskim zespołem, składem ee, Wzgórze Ja Patrzę. I to po prostu rozwaliło mi po raz kolejny serce, no. Słuchajcie, no. Mistrzostwo świata, no. Mistrzostwo świata. Masz hasz, zaraz mi dasz, a jeśli nie, to kopnę cię w twarz. <laughs> Kurwa, no. Zacząłem to słuchać i po prostu nie dość, że teksty mnie rozpaliły, rozwaliły, <laughs> rozpaliły, uch, kurna mać, teksty mnie rozwaliły, no to po prostu ten cały klimat, bicik, kurczę, klimaty, jakieś skreczowania, jakieś te rzeczy, głosy tych pacjentów, każdy inny. Potem Kaliber czterdzieści cztery, który mnie po prostu rozwalił, plus i minus, na przykład kawałek, pamiętam. Nie tylko, no oczywiście Marysia była też w porządku. Do Marii wznosimy naszą twarz i tak dalej. No i ten polski hip-hop generalnie ciągnie sprawę, aczkolwiek w tej chwili kompletnie nie rozróżniam tych wszystkich dębców, jeden, dwa, trzy, cztery, coś tam, coś tam. W tej chwili tylko powiem wam szczerze, liczy się dla mnie parę rzeczy. Molesta jest ok, bardzo mi się podoba Molesta. Jest jeszcze pacjent, nie kojarzę jak on tam się nazywa, ale um, Hey Senorita nagrał taki, taki motyw. Sprawdź nasz nakład na kompaktach, lecisz na bita, jesteś mokra jak Bonaqua. No, <laughs> tam się tekst podoba po prostu. Hip-hop jest w porządku, też mi się to podoba, być może was to zdziwi. No, ale tak właśnie jest. Po prostu coś, co jest dobre, podoba mi się. Będziecie mieli jeszcze jakieś pytania, śmiało piszcie, gadajcie, może coś jeszcze, może mi się jeszcze coś przypomni z tego tematu. Na razie, trzymajcie się.